Zatrzymaj się na chwilę. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że im bardziej się starasz, tym mniej cię szanują? Że im więcej dajesz, tym mniej dostajesz? Że ludzie, których kochasz, których pragniesz, którym oddajesz wszystko, oddalają się jeszcze bardziej? To jak bieganie za cieniem o zachodzie słońca. Im szybciej się poruszasz, tym bardziej on się oddala. Zatrzymaj się, a cień wróci do ciebie. A teraz wyobraź sobie, że masz tylko jedną szansę, żeby to zrozumieć. Jedną szansę, by przestać popełniać największy życiowy błąd. Bo jeśli tego nie zrobisz, będziesz już zawsze grał w przegraną grę. To, co teraz usłyszysz, może cię zaboleć. Ale jeśli przetrwasz do końca, już nigdy nie będziesz patrzył na relacje tak samo. Michał miał 35 lat, kiedy popełnił błąd, który kosztował go wszystko. Był jak człowiek, który próbował złapać wodę gołymi rękami. Im mocniej ściskał, tym szybciej uciekała mu przez palce, a jednak nie przestawał próbować. Był w związku, który zdawał się idealny. Dbał o swoją kobietę, robił dla niej wszystko, poświęcał się bezgranicznie. Był dostępny. Zawsze, kiedy tego potrzebowała, odbierał telefon w środku nocy, mimo że rano musiał wstać do pracy. Rezygnował z własnych pasji, byle tylko spędzić z nią więcej czasu. Odpuszczał spotkania z przyjaciółmi, bo powiedziała, że czuje się samotna. Był jej oparciem, jej cieniem, jej wiernym towarzyszem. Myślał, że to tak działa miłość, że jeśli daje jej wszystko, to ona nigdy nie odejdzie. A potem pewnego dnia po prostu odeszła, bez ostrzeżenia, bez wyjaśnienia, bez dramatu, bez łez, bez awantur. Po prostu zniknęła. Zostawiła na stole klucze i krótką wiadomość: potrzebuję przestrzeni. Nie jestem już szczęśliwa. Jakby to, co mieli, nigdy nie miało znaczenia. Michał nie rozumiał. To nie miało sensu. Jak to możliwe? Przecież był tym, który zawsze był dla niej, tym, który ją wspierał, tym, który się starał, oddał jej całego siebie, a ona odeszła, jakby nigdy go nie kochała. I tu właśnie leży pierwsza zasada życia, której nikt ci nie powiedział. Czym bardziej coś gonisz, tym szybciej to od ciebie ucieka. To dotyczy ludzi, to dotyczy pieniędzy, to dotyczy sukcesu. To, co jest zbyt łatwe do zdobycia, nie jest warte uwagi. To, co jest zawsze dostępne, nie budzi pragnienia. To, co nie wymaga wysiłku, nie ma wartości. Pomyśl o tym. Gdy widzisz na ulicy banknot 100-złotowy, czy bierzesz go od razu, Czy raczej myślisz, że to fałszywka? Bo gdy coś leży na ziemi, podejrzewasz, że musi być bezwartościowe. I dokładnie tak ludzie traktują tych, którzy oddają się bez granic, bez oczekiwań, bez tajemnicy. Im bardziej jesteś dostępny, tym mniej jesteś pożądany. Im bardziej się starasz, tym bardziej spadasz w hierarchii wartości. Nie dlatego, że jesteś gorszy, nie dlatego, że nie jesteś wystarczający, ale dlatego, że świat nie szanuje tego, co jest na wyciągnięcie ręki. Ludzie chcą zdobywać. Ludzie cenią rzeczy rzadkie. Ludzie szanują to, co mogą stracić. A Michał? On nigdy nie pozwolił jej zatęsknić. Był jak powietrze, tak obecny, tak przewidywalny, że przestała go zauważać. Aż pewnego dnia przestała go potrzebować. Wtedy Michał zrozumiał, to, co jest na zawsze gwarantowane, traci swoją wartość i kiedy już to pojął, było za późno. A Michał? On nigdy nie pozwolił jej zatęsknić. Był jak powietrze, tak obecny, tak przewidywalny, że przestała go zauważać, aż pewnego dnia przestała go potrzebować. I wtedy Michał zrozumiał. To, co jest na zawsze gwarantowane, traci swoją wartość. I kiedy już to pojął, było za późno. Pomyśl o tym. Kiedy ktoś jest zawsze dostępny, zbyt uważny, zbyt zaangażowany, jego wartość spada. Ludzie nie szanują tych, którzy błagają o uwagę, nie pożądają tych, którzy są zawsze pod ręką. Nie cenią tych, którzy nie potrafią odejść. To jak muzyka w windzie. Słyszysz ją codziennie, ale nigdy nie zwracasz na nią uwagi, bo jest zawsze obecna, ale gdyby nagle zniknęła, poczułbyś pustkę. To nie twoja wina. Świat cię tego nie nauczył. Nauczył cię, że jeśli chcesz coś zdobyć, musisz o to walczyć. Musisz pokazać, że ci zależy, że się starasz, ale prawda jest zupełnie inna. Im bardziej się starasz, tym mniej jesteś wart. To nie twoja siła przyciąga ludzi, to twoja nieosiągalność. To nie twoje błaganie sprawia, że ktoś chce z tobą być. To twoja niezależność. Pamiętasz Michała? Po miesiącach rozpaczy w końcu przestał walczyć, przestał dzwonić, przestał czekać, przestał wierzyć, że ją odzyska. I wtedy stało się coś, czego nigdy się nie spodziewał. Ona wróciła. Nieobecność waży więcej niż desperacka obecność. Wyobraź sobie, że masz ulubione perfumy. Codziennie ich używasz. Na początku zapach cię hipnotyzuje. Jest intensywny, wyjątkowy, odurzający. Ale po tygodniach, miesiącach, latach Przestajesz go czuć. Twój mózg się przyzwyczaja. Staje się dla ciebie czymś zwyczajnym, już nie robi na tobie wrażenia, aż do momentu, kiedy nagle perfumy się kończą. Pierwszy dzień – nic. Drugi dzień czujesz się dziwnie, ale nie wiesz dlaczego. Trzeci dzień zaczynasz tęsknić za tym zapachem. Czwarty dzień chcesz go odzyskać, bo ludzie nie doceniają tego, co mają na co dzień, dopóki tego nie stracą. To działa zawsze i wszędzie. Czy kiedykolwiek straciłeś kogoś bliskiego? Wtedy zrozumiałeś, jak bardzo ta osoba była dla ciebie ważna. Czy kiedykolwiek wyprowadziłeś się z domu rodzinnego? Dopiero wtedy zaczęły cię nawiedzać wspomnienia, których wcześniej nawet nie zauważałeś. Czy kiedykolwiek ktoś nagle przestał się do ciebie odzywać? Jeśli był dla ciebie ważny, ta cisza zaczęła cię dusić. Ludzie nie zauważają światła, dopóki nie zapadnie ciemność. Im bardziej się narzucasz, tym mniej cię cenią. To jest druga zasada życia, której nikt ci nie powiedział. Znasz to uczucie? Masz przyjaciela, który jest zawsze dostępny. Możesz do niego zadzwonić o każdej porze dnia i nocy. Zawsze ma czas, zawsze jest chętny, zawsze mówi tak. I co? Czy to czyni go kimś wyjątkowym? Czy raczej przyzwyczaiłeś się do niego tak bardzo, że jego obecność przestała mieć dla ciebie wartość? Nie jest tajemnicą, że ludzie nie pragną tych, którzy są gwarantowani. Mężczyzna, który zawsze czeka na wiadomość od kobiety, staje się przezroczysty. Kobieta, która bez przerwy szuka aprobaty mężczyzny, traci w jego oczach wartość. Przyjaciel, który nigdy nie odmawia, nigdy nie ma granic, nigdy nie znika, przestaje być kimś wyjątkowym. Bo kiedy jesteś zawsze obecny, nikt nie odczuwa twojej nieobecności. Kiedy przestajesz błagać, zaczynają cię zauważać. Kiedy przestajesz odbierać telefon za każdym razem, kiedy dzwoni, kiedy nie odpowiadasz natychmiast na każdą wiadomość, kiedy przestajesz stawiać innych ponad siebie, nagle coś się zmienia. Cisza budzi ciekawość. Ludzie zaczynają się zastanawiać, co się stało, bo do tej pory byli pewni, że zawsze będziesz tam czekać, a teraz już cię tam nie ma i to sprawia, że zaczynają za tobą tęsknić. Kiedy przestajesz szukać, zaczynają cię pragnąć. Pomyśl o gwiazdach, są na niebie każdej nocy, ale czy naprawdę je zauważasz? Czy patrzysz na nie z zachwytem za każdym razem, gdy wychodzisz na zewnątrz? Nie.
Bo są tam zawsze. Przyzwyczaiłeś się do ich obecności, ale pewnego dnia niebo jest zachmurzone, nie ma gwiazd, nie ma blasku, nie ma tego, co znałeś od zawsze i dopiero wtedy czujesz ich brak, dopiero wtedy rozumiesz, jak piękne były. Tak samo jest z ludźmi. Nieobecność krzyczy głośniej niż desperacka obecność. Cisza mówi więcej niż 1000 słów. Brak uwagi boli bardziej niż nadmierna uwaga. To dlatego, gdy nagle znikasz, inni czują pustkę, której nie potrafią zapełnić. Kiedy przestajesz być gwarantowaną opcją, nagle stajesz się wartością, której nie można stracić. To jest różnica między kimś, kto błaga o miłość, a kimś, kto jest pożądany. To jest różnica między kimś, kogo traktuje się jak opcję, a kimś, kto staje się priorytetem. Bo ludzie nie szanują tych, którzy są zawsze na wyciągnięcie ręki. Ludzie tęsknią za tym, co mogą stracić. Ludzie doceniają to, co jest rzadkie. Ludzie pragną tego, co nie jest łatwo dostępne. Jeśli zawsze jesteś dostępny, przewidywalny, gotowy, nie jesteś wyjątkowy, ale jeśli nauczysz się znikać we właściwym momencie, wtedy cię zauważą, wtedy za tobą zatęsknią, wtedy będą cię pragnąć, bo prawdziwa siła nie leży w desperacji. Prawdziwa siła leży w tym, że masz odwagę pozwolić innym cię stracić. Teraz już wiesz, teraz masz wybór. Możesz nadal błagać o uwagę, desperacko gonić za ludźmi i walczyć o akceptację tam, gdzie spotykasz tylko obojętność. Możesz poświęcać siebie, żeby inni czuli się komfortowo, ignorując własną wartość. Ale możesz też zrozumieć coś, czego nie nauczyli cię w szkole, czego nie mówi się głośno, ale co rządzi światem. Ludzie nie doceniają tego, co jest zawsze dostępne. Nieobecność waży więcej niż desperacka obecność. Cisza budzi większe emocje niż 1000 słów. To nie jest teoria. To prawo psychologii, ekonomii, biologii i filozofii, które działa od zawsze. Robert Cialdini w swojej książce Wywieranie wpływu na ludzi opisuje prawo niedostępności, które mówi jasno: to, co trudne do zdobycia, jest automatycznie bardziej pożądane. Ludzie nie pragną rzeczy, które mogą mieć zawsze. Pragną tego, czego nie mogą dostać. Dlaczego produkty limitowane sprzedają się błyskawicznie? Bo jeśli czegoś jest mało, czujemy, że musimy to mieć. Dlaczego diamenty są warte miliony? Nie dlatego, że są niezwykłe, ale dlatego, że są rzadkie. Dlaczego ludzie szaleją za kimś, kto jest trudny do zdobycia?
Bo wyzwala to mechanizm walki o coś unikalnego. Jeśli jesteś dostępny zawsze, stajesz się zwyczajny. Jeśli potrafisz znikać, zaczynasz budzić pragnienie. To nie manipulacja. To natura ludzka. To, czego nie możemy mieć, przyciąga nas najbardziej. Daniel Kahneman, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie ekonomii, odkrył jedną z najważniejszych zasad psychologii decyzyjnej. Ludzie bardziej boją się stracić coś, co już mają, niż pragną zdobywać coś nowego. To tak zwany efekt unikania straty. Lepiej nie stracić 100 złotych, niż zyskać 100 złotych. Bardziej boli rozstanie z kimś, kto był obecny, niż brak nowej znajomości. Dopiero kiedy coś tracimy, zaczynamy to doceniać. To oznacza, że dopóki jesteś gwarantowaną opcją, ludzie nie widzą twojej wartości. Dopiero kiedy zaczynasz znikać, zaczynają rozumieć, co mieli. To dlatego ktoś, kto jest zawsze obecny i łatwy do zdobycia, jest ignorowany, a ktoś, kto nagle odchodzi, staje się obsesją. Nie dlatego, że jego wartość wzrosła. Dlatego, że umysł ludzki boi się straty bardziej niż pragnie nowych rzeczy. Czy wreszcie zrozumiesz, że najbardziej pożądani ludzie to ci, którzy nie muszą nikogo do siebie przekonywać? Napisz w komentarzu: wybieram siebie, jeśli chcesz odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Udostępnij ten film komuś, kto nadal goni za tym, co go niszczy. Subskrybuj i włącz powiadomienia i do zobaczenia w kolejnym filmie.